Wczoraj w pogadusze o hashtagu trzysta dziewięć mówiliśmy o wybaczaniu innym. A o wybaczaniu sobie było tydzień temu w publikacjach o hashtagu trzysta siedem i trzysta osiem. Może jakaś taka przedświąteczna powtórka z wybaczania w ramach przygotowania do świąt, bo warto wybaczać. A chcąc się o tym przekonać, sięgnij do tych przed chwilką wymienionych publikacji. Nim do swojej podświadomości wrzucisz kolejne nowe sprawy do wybaczania, pomyśl proszę, że ludzie oceniają cię, bo nie są w stanie zrozumieć twojej drogi. Nie są w stanie i też nie muszą. To nie ich podróż. Zawsze to, co krytykujemy w innych, wiele mówi o nas, a nie o tych, których krytykujemy. Gdy to zrozumiesz, odpuścisz sobie wszelką krytykę, wygłaszanie osądów i zajmiesz się swoim życiem, a tym, którzy będą ciebie krytykować, zaczniesz współczuć. A pomyśl, że teraz, jak ty krytykujesz, to krytykujesz czasami przy ludziach, którzy doskonale wiedzą, że to o tobie. Może więc warto sobie coś wybaczyć i nie mieć tej potrzeby. Pomyśl, jak naprawdę fajnym możesz uczynić swoje życie. I niech nam się darzy.